Minęła godzina 19:30, dzisiaj jest czwartek, ja nazywam się Grzegorz Sypniewski i serdecznie zapraszam Was na Kulturalnego Donosiciela, więc nie będę zbyt długo gadał, mówił o tym, co będzie w treści programu. Zobaczcie Państwo sami, zapraszam.
Barbórkę można obchodzić na wiele sposobów, jednak ci, którzy postanowili uczcić święto górników razem z kabaretem Młodych Panów w Rybnickim Centrum Kultury, z pewnością zapamiętają je jako najśmieszniejsze. Rybnicki kabaret na scenie zaprezentował prawie wyłącznie śląskie skecze, czym przyciągnął na widownię rzesze widzów. O tym, że humor śląski ma się dobrze, najlepiej świadczą opinie, jakie można było usłyszeć po występie.
Dużo śmiechu, dużo śląskiej godki, także można było pobawić się. No.
Bardzo fajnie, bardzo fajnie.
Z okazji Barbórki wszystko połączyli, wszystkie fragmenty, także program jest dobry, bardzo dobry, tak jak sam kabaret Młodych Panów.
Nie zabrakło słynnej śląskiej wersji bajki o Kopciuszku czy wywiadu z górnikiem, skeczy, które są wprost przesiąknięte gwarą. I tu chyba tkwi przyczyna ich ogromnej popularności, nie tylko na Śląsku. Przecież humor śląski to nie tylko zabawnie czasem brzmiąca gwara, to przede wszystkim umiejętność spojrzenia z dystansem na nasz region i na stereotypy tu panujące.
W kabarecie często śmiejemy się z takich przywar i czasami już rzeczy, które są takich etykietek, które już są nieaktualne nawet. To jest tak jak, słuchajcie, tak naprawdę no, relacje pomiędzy Śląskiem a Sosnowcem już też, no dzisiaj nikt z tego powodu nie wojuje, nie ma jakichś wielkich bitew.
Nie jest tak, że występy na Śląsku są jedyną okazją do zaprezentowania publiczności skeczy śląskich. Również poza naszym regionem często padają prośby o te numery.
Oczywiście fajnie jest, jak występujemy gdzieś w Polsce i czasami publiczność pyta o te śląskie numery, bo dla nich jest to jakaś egzotyka, ale na pewno nie ma takich żywiołowych reakcji. Tam no, nie wyłapują tych rzeczy, które u nas są regionalnych. Tam nikt nie śmieje się, jak się powie krupniok, bo nie wiedzą nawet, że to jest kaszanka, <laughs> więc z czego tu się mają śmiać.
Młodzi panowie nie ukrywają, że występy na Śląsku zawsze są dla nich wyjątkowe i to nie tylko ze względu na fakt, że publiczność jest w stanie zrozumieć wszystkie żarty. Chodzi też o to, że samym młodym panom takie występy sprawiają dużą frajdę.
Mogliśmy zagrać wszystkie te śląskie skecze w jednym programie, który trwa, no jak widać było dzisiaj 2 godziny 10 minut. I gra się bardzo fajnie, bardzo przyjemnie, ponieważ są przerówniki, gramy na Śląsku, dla naszych ludzi, można powiedzieć.
Jeśli faktycznie śmiech to zdrowie, to wszyscy zgromadzeni tego dnia na widowni z pewnością po wyjściu z Rybnickiego Centrum Kultury czuli się znakomicie.
Le Fleur to po francusku kwiat, ale jednocześnie tak nazywa się zespół założony w 2004 roku, który ze swoją muzyką, będącą połączeniem wielu gatunków muzycznych, pojawił się w sobotni wieczór w rybnickiej herbaciarni White Monkey. Ograniczona ilość miejsca w herbaciarni nie przeszkodziła muzykom.
W naszym wykonaniu będą to piosenki głównie bardzo klimatyczne, nastrojowe, ale również, <laughs> ponieważ tutaj jest bardzo takie miejsce, które ogranicza też w pewien sposób nas, jeżeli chodzi o brzmienie, bo tutaj też trzeba zagrać dosyć nastrojową muzykę. W związku z tym niektóre utwory będą bardziej wyciszone, stonowane, przystosowane tutaj do tej atmosfery, która tutaj też panuje.
Jak dodaje Aleksandra Zasępa, pewnego rodzaju znakiem rozpoznawczym zespołu jest grająca na basie Ewelina Fiołek. Dziewczyna z gitarą basową nie jest często spotykana w rockowych kapelach. Nie znaczy to jednak, że zespół wyróżnia jedynie basistka. Również muzyka tworzona przez formację jest wyjątkowa.
Muzyka nasza jest wypadkową kilku takich stylów muzycznych, połączenia rocka, ale takiego rocka gitarowego, ale nie za bardzo mocnego, tylko bardziej takie klimaty lat 80. z new wave, cold wave, formy progresywne również tam gdzieś się znajdują i mamy również dosyć mocno rozwinięte partie klawiszowe. W związku z tym ta muzyka też nabiera troszeczkę innego charakteru.
Koncert rozpoczął się z lekkim poślizgiem, jednak warto było czekać. Oprócz bardzo klimatycznych utworów z własnego dorobku, grupa zaserwowała słuchaczom własne wersje kilku znanych utworów takich wykonawców jak The Cure czy Placebo. Dla tych, których zabrakło w sobotni wieczór w White Monkey, jest szansa na nadrobienie zaległości. Zespół pojawi się ponownie w naszym mieście. Kiedy i gdzie? Szczegóły w dalszej części Donosiciela.
Za nami pierwsza część programu, zobaczyliśmy dwie relacje z imprez, które już się odbyły, a teraz przed nami garść zaproszeń. To są imprezy przygotowane przez ludzi, którzy dbają o to, żeby życie kulturalne w Rybniku upływało miło i sympatycznie. Zapraszam.
Cześć, nazywamy się Le Fleur. Chcielibyśmy zaprosić wszystkich mieszkańców Rybnika i okolic na nasz koncert. 9 grudnia w piątek o godzinie 20 zagramy w pubie Paleta. Wszystkich miłośników dobrego grania, rockowej muzyki na żywo zapraszamy na ten koncert. Nasza muzyka to mieszanka popu, rocka i gotyku. Gramy w klimacie, który właściwie łączy różne style muzyczne, lata 80., muzykę elektroniczną, new wave, cold wave, formy progresywne, także jest tego dosyć dużo. Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Wszystkich serdecznie zapraszamy.
Zapraszamy. Przyjdźcie koniecznie.
W najbliższą sobotę, 10 grudnia, zapraszamy na Festiwal Zmysłów. To już jego kolejne wcielenie, tym razem świąteczne. Festiwal z języka łacińskiego znaczy wesoły, radosny, świąteczny, więc jak sama nazwa wskazuje, taka impreza właśnie będzie.
Mamy nadzieję, że zaspokoimy Państwa zmysły smakami, zapachami, kolorami i obrazami. Już od samego wejścia napadną na Państwa różne smaki wymieszane przez Akademię Zdrowych Smaków, Babeczki Anny i herbaciarnię White Monkey. Zapachy z różnych stron świata, kardamonu, imbiru, cynamonu. Pracownia Color Grass oraz Przystań Poszukiwaczy przedstawi Państwu różne dzieła z filcu, witrażu, szkła i gliny. Kwiaciarnia artystyczna przedstawi piękne stroiki świąteczne. Agni Solińska pożyczy Państwu wesołych świąt na specjalnie robionych kartkach świątecznych. Serdecznie Państwa zapraszamy.
Po Festiwalu Zmysłów zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie na after party, które odbędzie się w herbaciarni White Monkey przy ulicy Kościuszki 62. Będziemy mogli Państwu pokazać taneczne fuzje klasycznego tańca egipskiego w wykonaniu pani Bogusławy Schneider. Czekają na Państwa także inne atrakcje, między innymi będą mogli Państwo wysłuchać bębnów djembe w wykonaniu Szymona Kamczyka i przyjaciół. Zapraszamy bardzo serdecznie na godzinę 19 do herbaciarni White Monkey.
Dla mnie taniec brzucha jest filozofią na bycie, filozofią na życie, ponieważ tak jak Bóg tańczy swoje stworzenie, tak ja tańczę swoje życie. Więc dla mnie taniec to nie jest tylko poruszanie ciałem, ale osoby, które patrzą na tancerkę, powinny zobaczyć jej duszę, powinny zobaczyć taniec, a nie tylko samą tancerkę.
Zapraszam na koncert finałowy 5. Silesia Gospel Festival. Rybnickie Centrum Kultury, 11 grudnia, godzina 19. Usłyszymy zespół CDN, kierownictwo artystyczne Norbert Blacha, chór gospelowy z Niemiec, miasta partnerskiego z Dorsten, zespół wokalny Panie i Panowie, gościnnie z nimi zaśpiewa Sabina Jeszka, no i zespół wokalny Miraż z Raciborza, a także wszystkich, którzy wezmą udział w dwudniowych warsztatach gospel. Serdecznie zapraszam.
Witam serdecznie, tu Marcin Wojciech, zapraszam na imprezę kabaretową świąteczne rybnickie LaRmo kabaretowe, które odbędzie się 16 grudnia o godzinie 19 w Fundacji Elektrowni Rybnik. Wystąpią rybnickie kabarety oczywiście oraz grupa Ad Hoc z Krakowa, grupa improwizacyjna, gdzie będziemy na żywo improwizować skecze na tematy zadane przez publiczność. Także zapraszam, 16 grudzień, godzina 19, Fundacja Elektrowni Rybnik, bilety tylko 10 zł, także śmieszne kabarety za śmieszną cenę. Zapraszam serdecznie.
Okres Świąt Bożego Narodzenia to bardzo radosny czas dla nas wszystkich. My w Rybniku będziemy w tym roku przeżywać już trzecie Rybnickie Boże Narodzenie. Chciałem Państwa bardzo serdecznie zaprosić na nasz rybnicki rynek, ale i również na wszystkie wydarzenia, które będą związane z trzecim Rybnickim Bożym Narodzeniem. Będzie tradycyjny jarmark bożonarodzeniowy i uwaga, coś naprawdę wyjątkowego. Na rynku stanie iglo i stanie również zaprzęg reniferów rzeźbionych w lodzie. To będzie wyjątkowa atrakcja. Ta najbardziej atrakcyjna część odbędzie się w dniach od 16 do 18. Myślę, że to będą wyjątkowe atrakcje, szczególnie dla najmłodszych rybniczan. Serdecznie zapraszam. Rynek w Rybniku od 16 do 18 grudnia.
Szanowni Państwo, zapraszam na kolejne rybnickie Boże Narodzenie i kolędowanie. Już 16 grudnia rozpoczniemy kolorowym, bajkowym korowodem, który wejdzie na rynek około godziny 16 i razem z nim rozpoczniemy oficjalnie kolejną edycję wydarzenia. Dalej na rybnickim rynku odbędzie się koncert laureatów kolejnej edycji Festiwalu Kolęd i Pastorałek. Będą miały także miejsce animacje teatralne na płycie rynku i interaktywny spektakl dla dzieci zimowy Zaprzęg. Kolejnego dnia od godziny 15 odbywać się będzie pokaz rzeźbienia w lodzie na żywo, bardzo atrakcyjna rzecz. Później o godzinie 18 koncert rewelacyjnego zespołu wokalnego Awokado, który jest laureatem ostatniej edycji programu X Factor. W niedzielę zaś od godziny 16 koncert świąteczny oczywiście zespołu Kurzband z solistami, później wigilijka z prezydentem miasta Rybnika oraz przekazanie ognia betlejemskiego przez harcerzy ziemi rybnickiej. W trakcie tych trzech dni będzie na rybnickim rynku zlokalizowane także iglo z ekspozycją figur lodowych. Sam jarmark bożonarodzeniowy, który stał się tradycją w Rybniku, rozstawiony będzie w dniach od 16 do 22 grudnia. Na nim oczywiście wiele atrakcji kulinarnych, asortyment świąteczny. Zapraszamy, przyjdźcie, zobaczcie, bądźcie razem z nami na trzecim rybnickim Bożym Narodzeniu i kolędowaniu.
I na tym kończymy nasz program. Niestety już dobiegł on końca, ale chcę zaprosić Was jeszcze na niezwykłą imprezę. To jest trzecie Rybnickie Boże Narodzenie i Kolędowanie, które będzie się odbywało tutaj na rynku. Tradycyjnie będzie jarmark bożonarodzeniowy, wiele imprez. Zapraszam Was serdecznie, a ja się z Państwem żegnam. Do zobaczenia za tydzień.